Oglądałem i powiem szczerze, że nawet niezła gierka i możemy ogarnąć coś z nią. Płyta C D z napisem informacje wprowadzające. Witamy w schronie. To światło wydaje się nienaturalne. No raczej men. Chyba jesteśmy... Chyba jesteśmy w jaskini. Jesteśmy w jaskini. Unc, unc. Jaskinia unc, unc. Spóźniłeś się, przykro mi, i dziś spakowaliśmy się i wyruszyliśmy. A, to już wszystko. What? Co się dzieje? Kolejna skrzynka bezpiecznika, wydaje mi się. Pobawimy się trochę. Benzyną. Krata odpływowa. Ciekawe z jakiego powodu. Ale powiem, że... O, oh my god! Wow! Won mi stąd, ziom. Ziom. Won ziom. Środki przeciwbólowe. <gasps> Tam spadły. Nie! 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 Moje baterie! Takie zaoszczędziłem. Ty defam. Tam nic nie wepchnę. Chyba, że to. Nie! No chyba jaja se robicie. Gdzie one są? Brawo. Brawo. Gdzie one teraz są?
Moje bateryjki. No nie no, bez latarki tam nie, nic nie zauważę. Chyba wkleiły się w teksturę. Dobra, widzę, że dupa z tego. Moje baterie, nie. Tylko nie moje baterie. Co za shit! Dobra, pieprzę to. Straciłem moje baterie. A tak się cieszyłem. Co to kurwa było? Co to kurcze było? Sądzę, że to główny włącznik zasilania. Czysta i wysterylizowana za pomocą spirytusu. Ta flara może się przydać. Cztery baterie w pełni naładowane. Bym miał pięć. Mm. Pewnie już nie, jeszcze nie raz powtórzę. Zimne jak lód. O, zimne piwo. No tak. Meju, meju, plum, plum, plum. Meju, meju, plum, plum, plum. I w takiej okazji dzięki temu możemy przejść dalej. O, dawać moje baterie. What? Nie mam twoich baterii. Masz moje baterie, dawaj je. Nie mam. Gościu, twój problem, nie? Materac masz przerąbane teraz. O kurde. Nigdzie tam nie wchodzę. Nigdzie stąd nie, nie, nie idę. Nie wychodzę. Takie tam. Nie chcą się otworzyć. Zamka też nie widać. Są najprawdopodobniej kontrolowane z jakiegoś innego urządzenia. Z jakiegoś innego miejsca. Ja tu widzę. Zamek bez zamka. Chociaż w grach wszystko jest możliwe.
To mi się podoba w tej grze. Można robić co się chce. Blob, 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 tu, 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 tańczące śmietniki. Tum, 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 tum. Dobra. Oczywiście puste szafki. Oczywiście puste szafki. No tak! Moja zagubiona bateryjka. O, można tak po prostu robić baterię. Już mam pięć. Ale miałbym sześć. Zepsuta lodówka. No, raczej na sprawną mi ona nie wygląda. Le. Ale ketchup przetrwał. Pamiętajcie, wszystko się zepsuje, ketchup przetrwa. Nieważne, że jest bez konserwantów. Że jest bez konserwantów. Oni kłamią. Pokryty grubą warstwą tłuszczu, efekt wielu lat użytkowania. He, spoko. Powiedzmy, że spoko. Chyba kogoś tam widziałem. Na drzwi. Z odpływu do... dobywa się nieprzyjemny. Z odpływu dobywa się nieprzyjemny zapach. Zawsze jak czytam, to mam taki loading. Loading. Co tam pisze? What? Dziwny artefakt. Whee! Ludzie, wiecie, kto ma grać w tą grę? No i dobrze wiedzieli, kto będzie w to grał. Jakieś znajdźki różne i tak dalej. I tu muszę powiedzieć, że już niewiele pamiętam od tego momentu. Więc już jestem na lodzie. Dokumenty i artykuły prasowe, głównie na temat starożytnych języków i tłumaczeń. A to ciekawe. Sonic View. Chcecie świetny projektor? Zakupcie Sonic View. Można go włączać i wyłączać się chce. Świetny projektor. Chcecie dobry projektor? Kupcie Sonic View. Możecie go zasłonić. A i tak wszystko będzie widać. To dopiero.
To dopiero cacko. Ale odwrotnie jest. Chronologia wydarzeń. Co znika. Pewnie maperowi się nie udało zrobić prosto. Zobaczył, że krzywo wyszło. A choj tam, dodamy do notatnika. Już nie chce mi się zmieniać. Chcecie dobry projektor? Kupcie Sonic View. Czy Sonic W E, jak to się tam czyta? Powiedzmy, że View. Już go opatentowałem. Więc mogę go nazywać jak chcę. Ołóweczek, książki, wiadomo o co tu chodzi. Tu komputerek najważniejszy. Nie, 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 nie. What? Widzicie YouTube'a? A może on z wid- <gasps> Latareczka! Miałbym do niej sześć baterii, a mam pięć. Powinna się przydać w miejscach, gdzie panują ciemności. Latarka. sto pro-, pozostało sto procent energii w latarce. F. I ja. Czy to nie piękne? Różnica jest taka, że to światło jest zielone. No to włączymy, bo tu jest krzeczy. Coś piszczy. Światło jest zielone, ale dookoła nas. A latareczka to oczywiście, e, e, coś tam, jak coś, o, coś tam daleko chcemy zobaczyć, nie? Tym raczej nie zobaczymy, co jest daleko. Dlatego nie zawsze się używa latarki, czasami nawet lepiej użyć tej pałeczki świetlnej. Tu wszystko sprawdziłem już? <gasps> Mam już sześć baterii, miałbym siedem. Ech. Kurde. I tak stracę te wszystkie baterie pewnie. Napęd C D ROM. Brak płyty w napędzie oczywiście. Robimy tutaj prosty myk. Sterownik drzwi, exe. Badania T X T, T X T, T X T. Napęd C D ROM. Możemy
Witamy w stacji badawczej Schron na Grenlandii.
Dzień, dzień dobry.
Schron to wybudowany w latach siedemdziesiątych samowystarczalny obiekt, mający służyć członkom kasty wywyższonych organizacji Archaik, w prowadzonych przez nich poszukiwaniach starodawnej wiedzy oraz w jej późniejszym zabezpieczeniu.
Oczywiście. Dobrze.
Jako nowy członek personelu stacji wiedzieć musisz o podstawowych zasadach. Przestrzegając ich, staniesz się wartościowym pracownikiem Archaik.
Dobrze.
W schronie znajdziesz wszystko, co niezbędne do komfortowego życia, w tym kantynę, salę gimnastyczną oraz ambulatorium. Oprócz tego szereg laboratoriów chemicznych oraz biologicznych, stanowiska pracy, sprzęt wydobywczy, a także dbającą o porządek ochronę.
Ja nie mogę.
Z wymienionych na początku korzystać możesz w czasie wolnym, jeśli zaś chodzi o te ostatnie, otrzymasz odpowiedni przydział.
Co się z tym gościem stało?
Z uwagi na charakter naszej pracy pamiętaj, jeśli poczujesz się źle, zacznie ci się kręcić w głowie lub z jakiegokolwiek innego powodu zaczniesz tracić nad sobą kontrolę, nie zgłaszaj się do ambulatorium.
Można jeść, pakować i zbierać. Chwilę. Krzyżyki.
Przywiąż się porządnie do jakiegoś solidnego obiektu. Postaraj się zamknąć szczelnie wszystkie drzwi. Czekaj na przybycie odpowiednio przeszkolonego personelu. W najgorszym wypadku przygotuj się do połknięcia osobistej kapsułki z cyjankiem, którą otrzymasz po zakończeniu niniejszej odprawy.
Pozdro.
Archaik nie lubi tracić swych cennych pracowników, ale może to być konieczne dla dobra operacji. Jesteśmy pewni, że nasza współpraca ułoży się pomyślnie.
Okej. Ja bym ich tutaj za bardzo zaufaniem nie darzył. Bo pamiętajmy, że cyjanek to trucizna i zabija człowieka w bardzo krótkim, w bardzo szybkim czasie. Więc oni tutaj zamiast leczyć, to zabijają. W porządku, trzeba zabić typa. Bo się zamieni w potwora jeszcze. O, boli mnie brzuch. O, dobra, zabij się. O, nie. I tyle. No, tak powinno być z dzieciakami. Jak nie chcą iść do szkoły. Boli brzuch? Co? No to... No to co, ładujemy pigułkę z cyjankiem. Nie, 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 dobra, dobra, już idę. No i tak to ma być. Ale w sumie to nie jestem od wychowania. Póki co. Dobra, ważna informacja. Od czasu oddania do druku twego przewodnika osobistego zmianie uległy następujące hasła. Drzwi. No, tam, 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 tam. Powyższe informacje są oczywiście ściśle tajne i nie należy dzielić się z innymi członkami zespołu. Spoko. Skupiałem notatnika. O rany. Aha, to jest to, co tam było. No dobra, spoko. Już mnie nie powitają? Tu badania. Oczywiście wszystko wpada. Wprowadź hasło nieprawidłowe. dwieście trzydzieści sześć. jedenaście sześćdziesiąt siedem. tysiąc sto sześćdziesiąt siedem. Drzwi otwarte. No problemo. Howard, mój ojciec. Może jednak żyje. Howard?
Howard. La Fresque. Howard La Fresque. Główny tłumacz. To jego ojciec, za którym tak podążał w pierwszej części. To w drugiej też za nim dalej podąża. I tutaj natrafiliśmy na trop. Zacięły się. W sumie całe szczęście, bo teraz pozostaje tylko jedno wyjście. Okej, okej, okej. Chypsz, tyż, chypsz, chupsz. Nikt tu nie wejdzie. <gasps> Nie! To nie z tej strony, to na nic. Oh yeah. Jeszcze jedna flara. W sumie jak musiałem, to musiałem. Tam jest dół. A na dół zejdziemy w drugim odcinku Penumbry Czarnej Plagi. O, tak to zrobimy elegancko. Jeszcze na górę. Pyk, cyk. Żeby nic nie było widać, że nagrywam. Tutaj też. O, a, no spoko, nie? To się zdarza. <laughs> Także nic tu nie ma. Także w następnym odcinku będzie dalsza część. Kurde, zapiszę to. Albo dobra. Następna część będzie już od tego momentu, jak zejdę w dół. Dzięki za oglądanie. Siemanko.